Pan Roman Jagieliński, wicepremier. Można powiedzieć, że to jest patron, ojciec tej imprezy tutaj w Spale. Pan Roman Jagieliński, drodzy Państwo, człowiek, którym tradycja do polskości, do jeździectwa jest znana. Można powiedzieć prezes, były prezes Polskiego Związku Jeździeckiego, prezes wielu wspaniałych organizacji, wielu wspaniałych inicjatyw, które jakby związane są z jeździectwem, bez którego to całe spotkanie byłoby niemożliwe. I bardzo proszę przywitać go wielkimi brawami. Pan Roman Jagieliński.
Dziękuję bardzo serdecznie. Witam wszystkich zebranych. Szanowni Państwo, to po raz 12 spotykamy się w Spale. Z tym, że pierwsze trzy spotkania z inicjatywy proboszcza tejże parafii to były spotkania tylko myśliwskie. Takie spotkania przy kiełbasce, po to, żeby porozmawiać o przyszłości polskiego łowiectwa, a często także o historii. W 2002 roku rozpoczęliśmy to, co robił swego czasu Ignacy Mościcki. Organizować duże ogólnopolskie Hubertusy Spalskie. Ze względu na to, że pełniłem wtedy funkcję prezesa Polskiego Związku Jeździeckiego, uważałem, że nie można rozdzielić części łowieckiej od części jeździeckiej. Pierwsze lata do południa polowaliśmy, po południu jeździliśmy konno. Stwierdziliśmy jednak, że jest to zbyt duży natłok organizacyjny i po raz kolejny spotykamy się na ogólnopolskiej imprezie, wtedy kiedy w sobotę polujemy, a informuję, że w dniu wczorajszym polowaliśmy, jest to z pozytywnym skutkiem. W dniu drugim, w niedzielę jeździmy konno, bezkrwawo łowimy lisa, ale dzisiaj będziemy mieć jeszcze dodatkowo atrakcje. Takie jak wyścig płaski, takie jak szukanie lisa przez młodych jeźdźców. No i oczywiście będą zawody, będą też pokazy ujeżdżeniowe, a przez cały czas do Państwa wglądu są sokoły i sokolnicy, są łuki, są też psy myśliwskie, z którymi można się zapoznać. Jest zresztą, jak zauważyliście, sporo bardzo ciekawych atrakcji. Dziękuję bardzo za przybycie w imieniu organizatorów, a pozwolicie, że szczególnie podziękuję tym, którzy przyczynili się do zorganizowania 12. Hubertusa Spalskiego. Dzisiaj już nie ma władz Polskiego Związku Łowieckiego, Zarząd Główny, ale w dniu wczorajszym byli reprezentowani przez najwyższe władze, przez pana doktora Lecha Blocha, przez Andrzeja Gdulę, ale na dzisiaj pozostał nam na pewno Cezary Szatkowski, który w imieniu Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Łowieckiego przyczynił się do wspaniale zorganizowanego polowania w dniu wczorajszym.
Jest też wśród nas Krzysztof Lechowski, który pięknie poprowadził tę imprezę hubertowską w centrum Spały. Jest też Wojtek Przetakiewicz, który przygotował nam świetną biesiadę myśliwską. Jeśli ktoś z Państwa w dniu wczorajszym nie skorzystał, to proszę dzisiaj próbować. Jeszcze na pewno ten zapach z hotelu Prezydent tutaj się przenosi, a kulinaria dzisiaj są dobrze reprezentowane. W dniu wczorajszym też trzeba wymienić, że właściciele hoteli spalskich, przede wszystkim hotelu Mościckiego, hotelu Prezydent, bardzo przyczynili się do tego, że zjechali do nas zacni goście, reprezentanci polskiego parlamentu, polskiego rządu i przede wszystkim ogromna rzesza myśliwych. Wspomnę, że polowaliśmy w 220 myśliwych, strzelając czy pozyskując jedną łanię jelenia, jednego Daniela byka, 9 dzików, 3 sarny, 3 lisy, 90 kilka bażantów, kilka kaczek i kilka gęsi. Dzisiaj chciałbym słowa podziękowania skierować do przyjaciół, którzy współorganizują nasze spotkanie. Jest wśród nas dla części z Was znany Janusz Królikowski. Dzisiaj jest na tle tego baneru Łódzkiego Urzędu Marszałkowskiego. Jest wśród nas Mirek Sadowski, obok mnie po lewej ręce jest Tomasz Kwiatkowski. Jest wśród nas także Stanisław Marciniak, Tomasz Gemel, też jest Leszek Kowalczyk, czy zawsze z nami jest Stowarzyszenie Klub Miłośników Spały ze Zbigniewem Budą, który swoich członków podejmuje świetnymi flakami. Do Państwa dyspozycji jest gastronomia. A teraz przejdę krótko, może będę się powtarzał, tak jak to Paweł Kleszcz zrobił, dzisiejszy prowadzący i zresztą nie po raz pierwszy prowadzi, że ze względu na bezpieczeństwo państwa, to obserwujecie to, że są już barierki. Unikniemy przypadkowości, która wystąpiła w ubiegłym roku. Z drugiej strony chcę podkreślić, że jestem bardzo zadowolony, że jest ogromna ilość koni, ale trochę było niebezpiecznie rok temu, chcemy tego niebezpieczeństwa uniknąć. Więc jako organizatorzy postanowiliśmy, że w gonitwie głównej, w pogoni za lisem, będzie uczestniczyć tylko 50 jeźdźców, 50 par. Będzie kwalifikacja, co podniesie atrakcyjność. Będę proponował, żeby obserwować ten parkour.
Jeździec, który przeskoczy parkur, dostanie od pana Mirka Sadowskiego i Tomasza Kwiatkowskiego flo z numerem. I to po wyjeździe w teren za lisem, wtedy kiedy ponownie tu zjedziemy, będzie kwalifikować jeźdźca do udziału w gonitwie głównej. Dla pozostałych jeźdźców, a także tych, którzy będą brać udział w gonitwie głównej, będzie też wielka atrakcja, bo będzie wyścig płaski. Jak Państwo popatrzycie, tak jak ja teraz, i widzicie tą ścianę lasu, to tam wystartujemy. Wtedy każdy z jeźdźców na tym terenie, z wyjątkiem oznakowanego jednego dołka po drodze, będzie mógł dać koniowi ile tylko dał mu owsa. Meta będzie na skraju tych taśm, jest wysypana trocinami, także pozostanie jeszcze na wyhamowanie konia z pełnego biegu do tej barierki około 150 metrów. Jest świetna, bardzo wartościowa nagroda dla tego, co wygra. Podkreślam, że wtedy nie musi umieć skakać, może troszkę gorzej jeździć, ale do przodu może jechać. Jeśli mu się nie uda dojechać, a spadnie, to będzie miał miękkie podłoże. Podkreślam, że uroczystość dzisiejsza jest ubezpieczona. Odpowiedzialność bierze firma ubezpieczeniowa, ale każdy ryzyko bierze na siebie. Dziękuję za uwagę, życzę Państwu miłej zabawy, doskonałych wrażeń i obserwujcie, jak jeździmy.
Pokaż, jak siedzę na... Zrób zdjęcie, jak siedzę na...
Tu przejdziemy, chodź. Może będziemy tu widziały. Kiepsko widać.
Marta!
Tutaj skaczą, zobacz.
Kasia, bo ja jestem tutaj tylko dookoła, tak od tyłu.